Halo, halo, halo. Dzień dobry moi drodzy. Taka myśl mnie dopadła podczas joggingu. Kochani, chciałbym się troszeczkę odnieść do tematu progresywne uzdrowienie. Do progresywnego uzdrowienia, ponieważ obejrzałem ostatnio dwa wykłady na ten temat, na temat generalnie uzdrowienia, jakiego, jaki, jaki mamy w Jezusie Chrystusie. I teraz poruszony był temat uzdrowienia tak zwanego progresywnego, że no wiecie, Pan Jezus na krzyżu wziął nasze grzechy, wziął nasze choroby i zmagania, tak? <laughs> Pan Jezus nie zrobił tego progresywnie, On to wziął w jednej chwili i w jednej chwili my to otrzymaliśmy. I teraz, kochani, jak to się dzieje, że pomimo naszych chorób, ja nie mówię tutaj o katarku, tylko na przykład o paraliżach, o braku kończyn i tak dalej. No można, wiecie, znaleźć szybko jakieś ciężkie przykłady. I teraz jak to się dzieje, że oczywiście, że ludzie stają z wózków, ale nie wszyscy. Nawet nie mogę chyba powiedzieć, że większość, ale nie jestem pewny. Jak to się dzieje, że te zdrowie, które mamy w Jezusie Chrystusie, nie bardzo się manifestuje. I teraz, kochani, do jakich dochodzimy czynów? Dochodzimy do takiego czegoś, że skoro osoba, załóżmy to na wózku inwalidzkim, nie wstaje po modlitwach, gdzie były nakładane na nich ręce, choć nie jest to konieczne, bo to po prostu był zwyczaj żydowski. To nie rytuał żydowski nas uzdrawia, tylko łaska Pana Jezusa. Można te ręce nałożyć, ale nie jest to wymóg konieczny. I teraz, jak to się staje, że oni z tych wózków nie wstają? A zaznaczam, że bywają to ludzie bardzo głębokiej wiary, świetnej relacji z naszym tatą e, i tak dalej. A tutaj co? Nie działa. Pan Jezus się zepsuł? No nie, Pan Jezus się nie zepsuł. Moi drodzy, <clears throat> narzuca się potem takim osobom, że nie mają wiary, że oni nie potrafią tego odebrać. Generalnie rzuca się ich w wyrzuty sumienia, bo taka osoba gaśnie, nie dość, że jak chora była, tak jest dalej. No to jeszcze okazuje się, że nie wierzy chyba tak, jak powinna. No i to jest to, co ludzie robią, obarczając niewiarą innych ludzi. Sami oczywiście nigdy paraliżu nie mieli, nie? Najczęściej tak to wygląda. Sorry za sarkazm, ale troszeczkę wiecie, troszeczkę tak to jest. I teraz, moi drodzy, dlaczego... O, czekajcie, muzyka mi się włączyła. Ej, muzyka mi się włączyła. Dlaczego ja jestem przeciwny trochę takiemu głoszeniu, że nie ma takiego czegoś jak progresywne uzdrowienie? Po pierwsze, Doświadczyłem progresywnego uzdrowienia. Tak samo jak jest progresywne objawienie, ponieważ kiedy nawracamy się do Pana Jezusa, nie wiemy wszystkiego, jest to jakiś proces, jest to jakiś czas, kiedy objawienie nam się rozszerza, czy to poprzez czytanie Pisma Świętego, czy rozmowy z odpowiednimi ludźmi i tak dalej, i tak dalej. I my nawet nie wiemy kiedy, ale zdobywamy tą mądrość Bożą. Ona w nas progresuje. I tak jest z objawieniem. Zresztą Biblia jest progresywnym objawieniem. My, jako ludzie urodzeni z Bożego Ducha, jako miejący pewność w łasce Jezusa Chrystusa, widzimy więcej niż Mojżesz, który przecież wyprowadził lud z ziemi egipskiej. Jeśli chodzi o kwestie zbawcze, tak, widzimy więcej niż Mojżesz. Progresywne. Biblia też jest objawieniem progresywnym. Dlaczego ludzie, ostatnio właśnie słyszałem, znowu wracam do uzdrowienia, nie ma uzdrowień progresywnych, bo Pan Jezus zrobił to raz dwa. Co ty sobie wmawiasz? Teraz masz zdrowie, bierz je, tak dalej. Kochani, to jest znowu odbieranie jakichś błogosławieństw od Boga łomem. To jest rozkazywanie Bogu, że teraz to dla mnie zrobisz, teraz dasz mi to, czego ja pragnę, ponieważ ja mam wiarę. Czasami mam wrażenie, że niektórzy ludzie mają tak głęboką wiarę, że aż nie potrzebują do niej Jezusa. Sorry, to znowu sarkazm, ale mam nadzieję, że mnie rozumiecie. I kochani, tak, zgadzam się. Pan Jezus, Bóg nie chce nam dawać zdrowia progresywnie. On jest gotowy, On już nam dał. Bóg nie mówi, będziesz zdrowieć, tak myśl, tak to raczej wygląda, no Bóg nie leczy cię na raty, ale my odbieramy na raty. Ja sam odebrałem uzdrowienie z boleriozy i trwało to dwa lata, może nawet ciut więcej. Na czym to polegało? Tylko i, tylko i wyłącznie na zaufaniu. Co robiłem na początku? Łomem odbierałem uzdrowienie. Stawałem, ogłaszałem zdrowie. Jak powiem sto razy i bardziej stanowczo, to już Bóg teraz zabierze tą chorobę i tak dalej, i tak dalej. Co w zasadzie trochę prowadzi do takiego cielesnego chrześcijaństwa, no bo, no bo kurde co, symptomy są. Dalej głowa boli, stawy bolą, mówię o tej boleriozie, no to znaczy, że nie ma uzdrowienia, nie? Uzdrowienie jest, uzdrowienie może być cudem. Po prostu w jednej chwili, ja tak miałem, jeśli chodzi o alkoholizm. To jest cud, którego nie potrafię wytłumaczyć. Pan Bóg wgrał nowe ustawienia fabryczne do serca i do umysłu. Eee, natomiast z boleriozą w moim przypadku potoczyło się to zupełnie inaczej. Odebrałem to tak progresywnie, ponieważ widocznie na dany okres, na dany moment w moim życiu nie byłem gotowy, nie potrafiłem zaufać naszemu kochan- kochanemu tacie i nie potrafiłem tego odebrać w jednej chwili.
Natomiast cały czas, czy przechodziłem cierpienia, czy nie, cały czas Duch Święty był ze mną, cały czas wyciągał mnie z tych zmagań i dlatego było to progresywne. Moi drodzy, nie oczerniajmy ludzi, że nie potrafią czegoś odebrać wiarą. Eee, to jest nasze myślenie, jak powinno wyglądać uzdrowienie. Każdy człowiek uczy się zaufania do Boga całe życie. Moim skromnym zdaniem jest to trochę zależne od sytuacji zewnętrznych. Łatwiej mi jest uwierzyć w to, że jutro zniknie mi katar, niż że odrośnie mi na przykład noga. Obie nogi mam, podaję tylko przykład. To jest lekcja zaufania. I Bóg nie jest na nas zły, że my się tego uczymy. Jest progresywne uzdrowienie, jest progresywne objawienie. No bo jakby nie było progresywnego objawienia, to ten, kto się nawrócił na Pana Jezusa, już, no co no, manifestuje w stu procentach Jezusa Chrystusa na ziemi. Z tego, co się tak rozglądam, no może nie tu, bo jestem w lesie, ale to jeszcze takiego nie widziałem. Kochani, pozdrawiam serdecznie. Jezus was kocha.